To już?
Już, tak? Jesteśmy na wizji? No dobra. Ty, ja?
Ty, jak zwykle.
Ja. <laughs> Zatem, jak zwykle, ja. Zaczynam i zapraszam na coś nowego, coś trochę dalej niż pochodzącego z Włoch i z naszej lokalnej kuchni. Zapraszamy w stronę Maroko, czyli serwujemy dzisiaj tażin, warzywny tażin z batatami.
Czyli nadal jesteśmy w basenie Morza Śródziemnego. Kłamałeś troszeczkę, tylko że na południu. Nasze tażin będzie warzywne,
Zatem zmywam się zmywać warzywa.
a ja wstawię w tej chwili ryż.
Wszystkie warzywa dokładnie myjemy, ale obieramy tylko batata.
Ryż zalewamy wrzącą wodą w ilości 2 razy tyle wody, co ryżu. My używamy brązowego, włoskiego okrągłego ryżu, taki jak do risotto, ale nie łuskany. I wstawiamy na mały ogień, żeby ryż się już gotował, ponieważ będzie gotował się najdłużej.
Trochę Ci tutaj poprzestawiam tą piękną scenografię.
Och, w kuchni tak jest, że no niestety piękna scenografia kończy się w momencie, kiedy zaczynamy pracę.
Dostaniesz ode mnie batata. Nóż szefa kuchni, szefowej.
<laughs> Kroimy batata.
Bataty możemy wrzucić na dno naszego naczynia. Nie jest to naczynie typowe do tażin, co widać, co Jola chciała powiedzieć.
Nie jest to tak, nie jest to gliniane naczynie, nie jest to gliniane naczynie, ale sprawuje się równie dobrze.
Zabrałem jej tę kwestię, wiedziałem. Ponieważ ma dno akutermiczne, które kumuluje ciepło i oddaje je później do góry.
A dodatkowo zapobiega przywieraniu i oprócz tego równomiernie rozprowadza parę po całym naczyniu. W związku z tym mamy podobną sytuację jak w tażinie tradycyjnym.
No i gotujemy bez wody. Wystarczy, że dno jest delikatnie zwilżone. Z bardziej egzotycznych rzeczy podrzucam Ci tutaj jeszcze topinambur i bakłażana.
I bakłażana. Topinambura nie będziemy obierać ze skórki, ponieważ tak naprawdę ma bardzo delikatną.
O tym już mówiłem.
Topinambura możemy jadać i na surowo w sałatkach, możemy z niego robić zupy kremy, ale również możemy go blanszować, zapiekać i robić różne smakowite potrawy.
Zatem topinambur do naczynia, a ja Was zaproszę do oglądania innych odcinków, w których wziął udział topinambur. Znajdziecie je tutaj.
A ja wezmę bakłażana na deskę. Na tym etapie możemy już posypać przyprawami. My dodajemy odrobinę curry, przyprawy 5 smaków i trochę czarnego pieprzu. Zostawiam część przypraw na górną warstwę, żeby w każdym miejscu trochę przypraw się znalazło. I teraz układamy kolejną warstwę bakłażana.
Ja też tutaj stoję z tą papryką, chyba się nie napracuję. Nie, nie, nie.
Wiesz co? To weź daj teraz paprykę.
<laughs> Daj, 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 daj.
I teraz sobie weźmiemy po kawałku fenkuła na apetyt.
Idealny wstęp.
Idealny i pobudzający apetyt.
Do pokrojenia zostały jeszcze tylko limonki, a ja dam nura do lodówki.
Są to marynowane limonki. Kiedyś z jednym z szefów kuchni używaliśmy kiszonych cytryn i wtedy właśnie też robiliśmy tażin i to danie nas bardzo zainspirowało. Dlatego teraz często używamy takich marynowanych lub kiszonych warzyw lub owoców do robienia różnych potraw. Jeżeli nie dostaniecie nigdzie limonki, spokojnie możecie do tego dania użyć na przykład kilka łyżek stołowych kaparów albo na przykład marynowanej papryki bądź oliwek.
Chcemy, aby nasze danie było bardziej aromatyczne i pachnące, zatem znajdą się w nim jeszcze świeże zioła.
W ostatnim czasie zauważyliśmy, że zioła doniczkowe tak nam trochę kiepsko rosną na parapecie, a na rynkach pojawiają się świeże, cięte zioła prosto z Włoch, czyli tam, gdzie jest ich dostatek i również rosną zimą. Ale zawsze był problem z przechowywaniem.
Zatem przechowujemy je w próżni. Słychać właśnie, jak próżnia się odessała.
I w ten sposób mamy świeży tymianek, świeży rozmaryn oraz szałwię.
Szałwie. Mamy także miętę i dla zdrowotności jeszcze pietruchę, polską pietruchę.
Ale oprócz tego jeszcze do naszej potrawy dodamy orzechy włoskie, pestki dyni i trochę żurawiny.
Dodajemy resztę przypraw.
One oczywiście wszystkie będą tutaj pięknie krążyć wraz z parą. Także jeszcze raz curry, przyprawa 5 smaków i trochę czarnego pieprzu. Na wierzch limonka.
Chyba przeoczyłaś limonkę.
Teraz ją daję.
Czas porwać pietruchę. Trochę liści świeżej szałwi, a nawet całą gałązkę.
Kilka gałązek tymianku powkładamy tutaj i kilka gałązek rozmarynu. O. Tymianku nigdy za wiele, więc dajemy cały.
Na wierzch świeża mięta.
Trochę mi szkoda tej wody z limonki, bo ona tak pięknie pachnie, więc dla zwiększenia aromatu potrawy dodamy ze 2 łyżki.
Nie więcej, ponieważ to miało być gotowanie bez wody.
Ale zaliczymy to jako sok z warzyw. No cóż, jaki piękny ogród, aż szkoda go przykrywać.
No niestety przykryję Ci go, bo inaczej będzie to tylko ładny, ale niesmaczny ogród. Musi się ugotować. I teraz wykonujemy mały myk. Zamieniamy naczynia.
Zamieniamy, bo mamy taką możliwość, więc zamieniamy naczynia. Na spód tażin, a na wierzch
Trafia tażin, a u góry dochodzi sobie ryż. I jak zauważyliście, nie dodaliśmy soli, ponieważ warzywa w ten sposób gotowane nie wymagają jej. Możemy je sobie później doprawić.
nie wymagają. Dlaczego? Dlatego, że są bardzo aromatyczne, soczyste i smaczne.
I mają własne sole mineralne.
Zostawiamy na chwilę naszą gotującą się piramidę i zabezpieczamy resztę ziół próżnią.
Bo przydadzą się do następnej potrawy. A my mamy czas, żeby tutaj trochę ogarnąć.
Myślę, że najwyższa pora serwować.
Otwieramy piramidkę.
Ryż idealnie przygotowany, na sypko, tak jak należy.
Generalnie okrągły brązowy ryż zazwyczaj wychodzi na sypko i przy okazji jest przepyszny.
Lekko orzechowy.
A oprócz tego w diecie osoby bezglutenowej może zastąpić na przykład pęczak lub pszenicę. A tu już troszeczkę jesienny, ale do końca
Tak wygląda nasz ogródek. Ale dzięki temu właśnie, że jesienny, mamy najwięcej aromatów i smaków w środku naszej potrawy.
dokładnie. I teraz musimy powyjmować zioła. Pietruszkę pewnie zostawimy, bo jest delikatna.
A wręcz nawet przemieszamy ją z resztą warzyw i innych składników.
Jakie wszystko.
Pięknie, kolorowo i musicie uwierzyć, wyjątkowo pachnąco.
A najlepiej nie uwierzyć, tylko zrobić samemu. Tylko pamiętajmy, zaczynamy układać warzywa w tażin od tych, które gotują się najdłużej. Czyli w naszym wypadku były to bataty, a później bakłażan.
I zobaczcie, ile soku powstało z tych warzyw. Zupełnie nie ma potrzeby dodawania wody. No i już możemy jeść.
Nie, jeszcze tylko odrobina bardzo zdrowego, tłoczonego na zimno oleju dyniowego. Z nieprażonych pestek, bo taki jest zdrowszy.
Chociaż ja wolę właśnie w smaku ten prażony, ponieważ jest bardziej orzechowy. Smacznego i na zdrowie.
Ja wybieram. Mi soli nie brakuje.
A mi tym bardziej, w końcu w naszym domu to ja solę zdecydowanie mniej. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi przepisami,
Zasubskrybujcie kanał Atelier Smaku na YouTubie. Dokładne przepisy znajdziecie na stronie ateliersmaku.pl.
znajdziecie tam również informacje o warsztatach i produktach Atelier Smaku. A gdybyście chcieli mieć wszystkie przepisy Atelier Smaku na swojej półce, znajdziecie je w naszej najnowszej książce Atelier Smaku 108 potraw bezglutenowej kuchni wegańskiej.
Zapraszamy więc do naszego sklepu na ateliersmaku.pl.